Proszę Państwa, witam z deszczowej Brukseli, zazdroszczę polskiego słońca. W tym minionym tygodniu najważniejszy moment to była, była rocznica deklaracji Schumana i dziewiątego maja Święto Europy, które tutaj było obchodzone w postaci koncertów, przemówień i innych celebracji. Natomiast w Łodzi Eurotrambus odbywał przejażdżkę ulicą Piotrkowską, organizując quizy, konkursy, pytania. I sądzę, że przypomniał w ten sposób łodzianom o tym, że jesteśmy częścią większej całości. Rzeczywiście sytuacja więzienia Julii Tymoszenko wywołuje emocje, wywołuje, wywołuje reakcje. Na najbliższej sesji w Strasburgu będziemy mieli debatę poświęconą naruszeniom praw człowieka i sprawy Julii Tymoszenko w, na sesji plenarnej. Również na zaproszenie Parlamentu Europejskiego przyjedzie córka pani Julii Tymoszenko, Eugenia Tymoszenko. Także będzie ciąg dalszy tej debaty i próby wywarcia presji na Ukrainę w kierunku respektowania zasad państwa prawa i praw człowieka. Parlament Europejski poprzez swoją delegację do spraw NATO uczestniczy w Zgromadzeniu Parlamentarnym NATO, czyli zajmuje się sprawami bezpieczeństwa i obrony. Niebawem już w Tallinie po szczycie w Chicago NATO będzie, będzie takie zgromadzenie, gdzie wysłuchamy relacji ze samego szczytu. To, co na ostatnim posiedzeniu naszej delegacji się wyraźnie przebiło, to jest to, że Unia Europejska, europejskie państwa, europejscy członkowie NATO muszą wzmóc wysiłki obronne, żeby być zdolnymi do obrony wobec zmieniających się uwarunkowań zewnętrznych. Wiemy, że Ameryka kieruje swój wzrok i swoje wysiłki na Azję i Pacyfik. Mnożą się różnego rodzaju zagrożenia, również bezpieczeństwa na obrzeżach i w sąsiedztwie Europy. Musimy coś z tym zrobić. Jedną z metod jest, żeby łączyć wysiłki zbrojeniowe i wojskowe, a drugą, no, trzeba się przyjrzeć, czy, czy można bez końca ciąć budżety obronne i czy to służy naszemu zbiorowemu europejskiemu bezpieczeństwu. Kryzys gospodarczy zdominował główną, kluczową debatę, minisesję w Brukseli. Mamy bardzo złe wiadomości dotyczące sytuacji w Grecji, niezdolność, niemożliwość po wyborach wyłonienia rządu, a tym samym nie brak odpowiedzi na pytanie, czy Grecja przyjmie tą wielo, wielosetmiliardową pomoc i jednocześnie będzie prowadziła program uzdrowienia swojej gospodarki, czy go odrzuci, co może rodzić bardzo poważne konsekwencje w postaci wyjścia Grecji z strefy euro, być może z Unii i na pewno destabilizacji politycznej i gospodarczej, ale również w obszarze bezpieczeństwa to zmieniało mapę Europy i to wcale nie jest obojętne dla interesów politycznych, interesów bezpieczeństwa, już abstrahując od gospodarki Polski. Także bardzo niepokojąca jest sytuacja w Grecji. Również wiele znaków zapytania nasuwają wybory we Francji, nowy prezydent, który kwestionuje pakt fiskalny. No niebawem uzyskamy odpowiedź. Ja osobiście uważam, że pakt fiskalny Francja, pomimo tego, co w kampanii wyborczej było mówione, za, zaaprobuje, ratyfikuje. Natomiast no, będą pewne przesunięcia akcentów na rzecz wzrostu, chociaż w ramach państw członkowskich możliwości pożyczania dodatkowych pieniędzy, żeby tymi pieniędzmi pobudzać wzrost, w zasadzie już nie ma. Niektórzy mają troszkę większe możliwości, na przykład Niemcy, ale w zasadzie już nie ma. Jedyne rozwiązanie to jest, są rozwiązania e, wspólne europejskie, czyli uwspólnotowienie długu, czyli za część długu odpowiada cała Unia, nie tylko państwa narodowe, e, emitowanie obligacji nie państw członkowskich, ale wspólnej Unii, czyli jak gdyby wzajemne uwiarygadnianie swoich zobowiązań zadłużeniowych, ale to wszystko, na to wszystko się zgodzą wszystkie kraje, zwłaszcza, zwłaszcza ci, którzy dopłacają do tego programu ratunkowego, takie, tacy jak Niemcy, jeżeli jednocześnie wszyscy będą twardo przestrzegali reguł i rygorów budżetowych. Także trudna, trudna debata i związana z sytuacją w tych dwóch krajach, Grecji i Francji, ale również z dosyć alarmującą sytuacją w tej chwili, jeśli patrzeć na rynki finansowe w Hiszpanii. Europejska Partia Ludowa z, z różnych powodów, między innymi dlatego, że no, dzierży stery i Komisji Europejskiej, i Rady, i ma większość w Radzie i na szczytach, no, jest głównym rozgrywającą tej sytuacji, ale znajduje się w tej chwili pod ogniem krytyki i, i propozycji, żeby, żeby poluzować te rygory. Także przed nami bardzo trudna debata, wzrost tak, nikt nie przeczy temu, wręcz wszyscy, wszyscy chcą, żeby Europa rosła i tworzyły się miejsca pracy, ale nie za cenę poluzowania dyscypliny, bo przyjdzie za to potem zapłacić. To jest tak jak chwilowe znieczulenie, a potem ból wraca. Nam jest potrzebne prawdziwe wyleczenie tych europejskich gospodarczych chorób. No i to są, to jest główny obszar pracy, pracy Europejskiej Partii Ludowej, która no, przygotowuje się do szczytu, który będzie poprzedzał główny szczyt, e, kryzysowy, nadzwyczajny, zwołany chwilę temu przez przewodniczącego Rompuya, który będzie dwudziestego trzeciego maja, e, i prace trwają. Rzecz bardzo ważna, którą rozstrzygnęliśmy dzisiaj w głosowaniu, e, rozporządzenie na temat cen połączeń e, telefonicznych w roamingu, czyli kiedy dzwonimy za granicę, mówiąc wprost. E, udało się, choć nie aż tak bardzo jak chcieliśmy, ale tu komisja była mniej ambitna, obniżyć opłaty roamingowe. One od pierwszego lipca, czyli przed wakacjami, czyli już za chwilę, kiedy, kiedy duża, duża Liczba ludzi wyjdzie za granicę, zostaną zredukowane do jeden przecinek czterdzieści osiem groszy za jedną minutę rozmowy i odpowiednio przy przyjmowaniu odbiorów, odbieraniu telefonów. Chcę podkreślić, że od dwa tysiące piątego roku pod silną presją, i tu naprawdę możemy się tym chwalić, my Parlament Europejski, o sto procent spadły opłaty roamingowe i one teraz będą obniżały się stopniowo co roku, także to jest dobra wiadomość i naprawdę jest się czym chwalić.